Można powiedzieć, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w potrzebie. Na Amikę miasto Poznań może zawsze liczyć. Właśnie dzisiaj przekazujemy kolejną część sprzętu, którą podarowała Amica na rzecz naszego szpitala miejskiego przy ulicy Kurlandzkiej, czy tak naprawdę dla naszych mieszkańców, również wszystkich tych, którzy są tutaj hospitalizowani z naszego województwa.
Szczególnie cennym darem są te przenośne respiratory, które będzie można zastosować nie tylko w warunkach szpitalnych, ale także będą mogły być przeznaczone na wyposażenie karetek albo być użyte w warunkach domowych.
My, mając różne wpływy w firmach zagranicznych, staramy się wspierać rzeczami fizycznymi, tymi, które są trudne dzisiaj do pozyskania, działalność takich szpitali, które są właśnie na pierwszej linii frontu.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim poznaniakom, którzy tak chętnie cały czas pomagają szpitalowi przy ulicy Kurlandzkiej. Dzięki temu możemy tutaj leczyć naszych mieszkańców, poznaniaków, Wielkopolan i leczymy naprawdę skutecznie.
To wsparcie już czuliśmy od początku epidemii, wsparcie wspaniałych mieszkańców Poznania, którzy przynosili nam wszystko to, co mieli. Pamiętam, pierwszym darem była pizza, a potem to już przybrało taką reakcję lawinową. To jest ogromnie ujmujące.
Również staramy się o pozyskanie kolejnych rzeczy, kolejnych dostaw, czy to rękawic, czy przyłbic, czy maseczek, czy również aparatów. Nasze działania są działaniami o charakterze charytatywnym, pomagającym i wspierającym nasze środowisko i szpitale, które mają dać nam poczucie bezpieczeństwa.